Rozgość się w przestrzeni Nawi. Weź głęboki oddech, usiądź wygodnie i otwórz serce na to, co nadchodzi. Sprawdzimy razem, jakie energie zbliżają się do ciebie i czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie. Jeśli ten przekaz dotknie twojego serca, zostaw ślad, łapkę w górę, komentarz albo po prostu bądź. Zapraszam do słuchania. Co powinna wiedzieć panna? Tarot odpowiedział głupcem, królem denarów i asem mieczy. Głupiec to początek, wolność i nowa droga. Panna powinna wiedzieć, że stoi przed momentem przełomowym, w którym życie otwiera przed nią nową ścieżkę. Głupiec to energia świeżego startu, zaufania i odważnego kroku w nieznane. To karta przypominająca, że nie wszystko da się zaplanować. Czasem trzeba puścić kontrolę i pozwolić sobie na odrobinę ryzyka. Dla panny, która zwykle stawia na analizę, porządek i ostrożność, to ważna lekcja. Czasem warto zacząć od białej kartki i pozwolić sobie na spontaniczność. Nowe początki mogą wydawać się chaotyczne, ale niosą w sobie wolność i potencjał rozwoju. Głupiec mówi, nie bój się ruszyć w nieznane. Nowe możliwości wymagają odwagi, a nie pełnej kontroli. Król denarów to stabilność, dojrzałość i bezpieczeństwo materialne. Ta karta dodaje głębi do lekcji głupca. Król denarów pokazuje, że choć początek może być niepewny, to panna ma w sobie zdolność, by zbudować trwałą stabilność i bezpieczeństwo. Król denarów to dojrzałość, odpowiedzialność i umiejętność przekształcania pomysłów w konkretne rezultaty. Dla panny oznacza to, że w nowej drodze nie zabraknie fundamentu. Nawet jeśli start wygląda lekko i beztrosko, wewnątrz jest siła, by nadać temu kształt i sens. To także sygnał, że warto ufać swojej praktycznej stronie. Umiejętność zarządzania, organizacji i cierpliwości staną się filarami nowego etapu. Twoja dojrzałość i praktyczność są gwarancją, że z chaosu narodzą się solidne fundamenty. As mieczy to klarowność, prawda i przełom mentalny. Mówi o przejrzystości i sile umysłu. Panna powinna wiedzieć, że w tym czasie szczególnie ważne jest jasne widzenie sytuacji i nazwanie rzeczy po imieniu. To karta mentalnego przełomu, decyzji, która przecina wątpliwości. As mieczy uczy, że prawda, nawet jeśli ostra, otwiera drzwi do nowych możliwości. To karta skupienia. Teraz nie czas na rozmyte plany czy niepewność, lecz na klarowne określenie, czego panna chce i jakie kroki podejmie. Twoja siła tkwi w jasnym umyśle i decyzjach, które przecinają chaos. Te trzy karty tworzą piękną opowieść. Głupiec zachęca, by odważyć się na nowy początek, nawet jeśli oznacza on krok w nieznane. Król denarów daje pewność, że w tej podróży nie zabraknie siły i stabilności. To, co zacznie się jako przygoda, może przerodzić się w coś trwałego i wartościowego. As mieczy pokazuje, że kluczem będzie jasność myśli, odwaga w decyzjach i zdolność, by odciąć się od iluzji i wątpliwości.
Razem mówią: Panno, jesteś gotowa, by wejść w nowy etap życia. Spontaniczny, pełen możliwości, ale jednocześnie stabilny i klarowny. Twoja wolność i twoja mądrość mogą teraz spotkać się w jednym punkcie, tworząc coś zupełnie nowego. Panna powinna wiedzieć, że nowy początek jest przed nią. Wymaga odwagi i puszczenia kontroli. Jej siła organizacji i dojrzałości sprawi, że nawet niepewna droga stanie się solidnym fundamentem. Klarowność umysłu i szczerość wobec siebie będą kompasem, który wskaże kierunek. Panno, otwórz się na nowy początek, nawet jeśli nie wiesz jeszcze, dokąd prowadzi. Zaufaj swojej mądrości i stabilności. To one sprawią, że ta droga nie będzie chaosem, ale fundamentem przyszłości. Jasność twojego umysłu pozwoli ci odciąć to, co zbędne i wybrać to, co naprawdę ważne. Masz w sobie odwagę, dojrzałość i klarowność. To połączenie prowadzi cię w nowy rozdział, w którym twoje decyzje otworzą przestrzeń dla trwałej zmiany. Dziękuję za twoją obecność. Jeśli chcesz wracać po więcej, zostaw suba, lajka lub komentarz. To dla mnie znak, że warto nagrywać dalej. Niech ci się darzy.